Widzowie, jesteśmy, jesteśmy tutaj na Warszawie Wileńskiej.
To nie nagrywaj ludzi.
Tu kończy, i tu jest jakiś Alicja, a to już Flirt. On już kończył bieg.
Ale pokazuj ten pociąg, a nie dołem gdzie.
Tu jest pociąg Koleje Mazowieckie ze stacji. To skończył bieg. A tu jest. Nie mogę pokazać, bo ludzie są. Mogę pokazać, o, Alicję. O, zobacz. Już odpala mikrosystem napisane.
Nie nagrywaj tylko ludzi.
Uwaga! Po sygnale odjazdu wsiad-, wsiadanie zabronione. Muszę. To jest... Tu, o, tu są dwa jednostki.
Dwie.
Dwie jednostki Flirtów E L sto sześćdziesiąt. Mogę to pokazać? A tu są dwa jedn-, dwie jednostki Alicji.
Dwie. L pięćdziesiąt siedem A E.
M pięćdziesiąt siedem A R. O! Już jest. Już odpalił system. Nie wiem, dokąd jedzie. Mogę pokazać. Cicho bądźcie. Puste, żeby rodzice nas... Nie, żeby widzowie nas subskrybowali. To jest mikrosystem. Makrosystem. Raczej makrosystem. Makrosystem. A tu jest Koleje Mazowieckie napisane.
On jest to tłuszcza.
Pociąg linii sześćdziesiąt stacji Małkiny na torze pierwszym przy peronie pierwszym planował pociąg o godzinie szesnastej pięćdziesiąt.
A to jest to Małkini chyba. Dobrze mówię?
Pociąg linii sześćdziesiąt stacji Małkiny na torze pierwszym przy peronie pierwszym planował pociąg o godzinie szesnastej pięćdziesiąt.
To Małkini i to tłuszcza. Mogę wam pokazać. O. E, przepraszam, widzowie. Ale to ma kierowniczka. Fajnie. To Małkini. A tu to tłuszcza. Jest to mał R sześćdziesiąt. Jest to z Warszawy Wileńskiej. To Małkini. A to jest Warszawa Wileńska Tłuszcz. O, nagrywa z nami pan Gołąb. To jest Gołąb. Chyba i zobacz. Taka, taka stara jest taka z takiej kostki brukowej. Jest z kostki brukowej. I tu jeszcze nie wiem, czy mogę wam powiedzieć, są starego typu ławki. I są takie światła z ławką na gołębie. Widzieliście wcześniej pana gołębia. To jest semafor, oznacza stój. Tu stój. Czyli semafor oznacza stój, oznacza semafor. Teraz pójdziemy na tam nam handlowce. Idziemy. Idziemy. Tato, cicho bądźcie i jedziemy. O, są psy. Są stróża, zobaczę. Proszę pana, to jest zakaz palenia. Napisane tu jest. Zakaz palenia.
Musiałem otrzy... opieprzyć pana, bo on był nie... A to jest stacja Piachowo zakończone. Piaskowo zakończone. Musiałem opieprzyć pana, bo on palił. I się zdenerwowałem. S- Sam wiesz. To jest piletomat. Piletomat. Tu płaci się kartą i gotówką. Chodź ze mną. To już jest zakończone.
Kuba, chodź na wschodnią, to Mazowią wrócimy.
Ok.
Jutro pożegnaj się z Wileńskim
Do zobaczenia.
i na wschodnią zesłani.
Idziemy na wschodnią. Mazowią się przejedziemy, dobra? Pa. I sub, i na kop, nie subs, i subskrybujcie kanał, żeby i lajkujcie, żeby być na bieżąco.
No to rozłącz się.
Pa.
Tak, teraz wyjść. Schowaj.